Jesteśmy u brata na gospodarstwie i idziemy sobie na kawkę w tłusty czwartek, tak więc rzepak ma saletrzany czwartek, szoki się mają tłusty czwartek. Kawunia wypita, ponczusio zjedzony, nie jeden, nie będę chwalił się ile. I mamy piękną pogodę i tak jak mówię, wstrzymaliśmy się z azotem do 20. Są warunki lepsze, nie ma takich podmuchów wiatrów, słoneczko świeci. Ogólnie warunki no są jakie są, mogłoby być jeszcze lepiej. No błoto i upierdzielenie jelenia świadczy też o tym, że nie jest wcale za sucho, ale na dobrych ziemiach już lepiej po prostu nie będzie. Jeżeli będzie lepiej, to po prostu będziemy mieli suchą ziemię, no i sypanie azotu będzie się też mijało już z celem. Tak więc wstrzymanie, drodzy widzowie, pamiętajcie, to nie jest, że zaprzestanie sypania azotu albo za miesiąc, tylko to jest kwestia dni. Tak więc zrozumcie to. Kiedy film na kanale?
Kiedy będzie?
Chyba pierwszy wstawisz ode mnie, nie?
W niedzielę.
No raczej, <laughs> nie inaczej. No, saletrzany czwartek dzisiaj. Siemano, mamy rano, witam was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj 20 luty, czyli zaczynamy na poważnie azoty. Na pierwszy rzut idzie ogólnie, pierwszy rzut już był RSM w ilości 300 litrów na hektar na rzepak i teraz dokarmiamy go. Rzepak dajemy azot co roku praktycznie, że na raz, od zawsze. Dlaczego? Ponieważ no, mamy wilgoć jaką mamy, no i rzepak jest taką rośliną, że on potrzebuje pełnego zastrzyku praktycznie na raz. Jeżeli mu braknie w pewnej fazie rozwoju wzrostu nawozu, no to on po prostu redukuje na plonie. Tak więc zapraszam na dzisiejszy odcinek. Stoperano zapomniałem i w pole muszę jechać, no. Widzimy się później. A więc witam na rzepaczku i teraz chciałbym trochę rozjaśnić paru delikwentów, osoby, które tak bardzo się spuszczają nad tą sraczką azotową. A generalnie chodzi o to, że dużo ludzi nie rozróżnia słowa wstrzymać się, a nie dawać azotu, tak? Albo zaprzestać, czy u niektórych wstrzymanie świadczy o tym, że azot będzie sypany dopiero, nie wiem, w połowie marca albo w kwietniu. Wstrzymanie wedle mojego uznania to jest około gdzieś tygodnia i film nagrywałem 15, gdzie wyraźnie powiedziałem, że rzepak potrzebuje jeść, ale ze względu na to, że na pierwszy strzał idzie Saletrosan, RSM i on już jest do dzisiaj jest rozlany. No i warunki jakie były, takie były, okna pogodowe łapaliśmy, strasznie wiało, popadywało i nie dało wjechać się w pole. Dzisiaj mamy 20 luty, warunki jak najbardziej są ku temu, aby jeździć po polu. Aktualnie jesteśmy na odmianie SY Iowa. Siewka zasypana do pełna i teraz dużo też komentarzy jest, czemu taką małą siewką siejecie. A dlatego, że jest jaka jest, lata są jakie są, są inne inwestycje i na chwilę obecną siejemy tym, co mamy, tak? Jak to się mówi, nie od razu Rzym zbudowano. Mamy na prof wpisany rozsiewacz, tak więc spokojnie, wszystko małymi kroczkami, a do przodu, tak? Nie sztuką jest nachapać się ziemi i sprzętu i później, jakby to można powiedzieć, zbankrutować, tak? Rzepak ogólnie zapowiada się no dość fajnie, jeżeli pogoda będzie łaskawa, będzie popadywać, mimo tego deficytu wodnego, no to jakiś plon powinien być, ale to wszystko już niedługo weryfikacja, tak? Na wakacje weryfikacja będzie tego wszystkiego, tych naszych prac, starań, zmagań. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak więc, co ja tu będę dużo wam mówił. Jest jak jest i nic z tym nie zrobimy. Teraz się wypowiem trochę co do tego polskiego rozsiewacza. To ogólnie tu nie mamy żadnego komputera, tylko licznik, który wskazuje nam obroty na hydromotorze, czyli na tych ślimakach, na tych żmijkach, które podają nawóz na talerze. I ciężko jest tutaj ustawić dawkę, bo możemy wzorować się tylko na prędkości ślimaków, czyli olej, tutaj mamy zawór, sobie sterujemy, no i prędkością sobie mniej więcej to ustalamy.
Ale ze względu na to, że nie idzie tego ustawić w ogóle, drodzy widzowie, tak więc robimy to na oko, mniej więcej wiemy przy jakich prędkościach i jakich obrotach i jaki nawóz, bo tutaj ważny czynnik jest taki, że my po prostu nie mamy nawozu każdej, jakby to można ująć słowa, nie ma nawozu o takiej samej objętości. Każdy nawóz ma inną objętość, jest więcej worku, mniej. Dodatkowo, co tutaj jeszcze takiego ważnego? Nie każdy nawóz tak samo się sypuje, ma taką opływowość, ponieważ jeden jest szorstki, drugi jest gładki, granula grubsza i to też wpływa na wysiew tego nawozu, bo on inaczej zlatuje nam na żmijki i te podawanie jest po prostu inne, inaczej to się nabiera. Tak więc, co ja tu mogę wam gdybać? Ogólnie rozsiewacz rozsiał dużo hektarów w tysiącach, ponieważ od jesieni aż do dziś, gdzie wysiewaliśmy PK, sole, kizeryty, on wysiał już ponad 800 hektarów, czyli on co roku, jeżeli nie stosowaliśmy RSM-u, on naprawdę dużo pracował. Myślę, że przez ostatnie lata 1000 hektarów rocznie to tak minimum mogę mu powiedzieć, czyli można sobie wyobrazić. No i ogólnie maszyna chodzi, tylko nie jest precyzyjna. Co znaczy precyzyjna? Nie wysiewa idealnie, jak mamy 24 metry i albo wysiewa po prostu to za ślady, albo nakłada na dwa przejazdy, na 23 metry. I mamy taki pas rzędu 3 metrów, a między ścieżką a tym pasem jest po prostu głód. Tak więc tak to się prezentuje, nic tutaj nie poradzimy. No i oczywiście, jak najbardziej, taka maszyna na małe gospodarstwa. Powiem wam, że jeżeli ktoś by dbał o nią, to ona będzie dożywotnia. Pamiętajcie, po każdym rozsiewaniu umyć rozsiewacz i ta maszyna jest dożywotnia. Ogólnie nadstawki były już piaskowane i malowane, ze względu, że zardzewiały. Jest to 2010 rok tego rozsiewacza. <clears throat> No i niestety tak to się prezentuje. A więc teraz tak. Pewnie zastanawiacie się, jak jeżdżę. Natomiast otóż to jeżdżę na gazie ręcznym. Mam ustawione około, ogólnie wałek jest 540 na ekonomicznych. Tak więc niższe obroty, wyższe obroty wałka, niższe obroty silnika, wyższe obroty wałka, w celu po prostu, żeby tej maszyny nie żyłować. Jeżeli sobie jeleń daje radę, to sobie możemy pozwolić.
Tym bardziej, że rozsiewacz do jakichś mega wielkich po prostu nie należy. Średnia prędkość to jest około 12 km na godzinę. Obroty na ślimakach to jest 305, 306, no liczmy średnio 300 obrotów. No i dawka wychodzi gdzieś plus minus, bo już kończę pole, 250 kg. Trochę mało, chcieliśmy trochę mało, ale w przeliczeniu z bratem to, co rzepak dostał, czyli NTS, i teraz 250 kg saletrosanu, czyli już liczymy. W NTS-ie było 103 kg i dokładnie policzę, takim matematykiem dobrym nie jestem. 2,5 razy 26, 65 plus 103, czyli rzepak mamy 168 kg na wiosnę i plus około 60 kg na wiosnę, czyli rzepak mamy zamknięty 228 kg czystego składnika azotu. Jest to ilość azotu, która umożliwi wydać plon rzepakowi 4 tony, a nawet nawożenie na 5 ton, bo nie zapominajmy o tym, że w ziemi też azot jeszcze jakiś mamy. Ale ogólnie 5 ton to jest, <laughs> kiedyś było, miska się cieszyła, no ale ostatnie lata sami wiecie jak jest, nie jest kolorowo. Tak więc kończymy działkę 14 hektarów i jedziemy teraz na działkę 25 hektarów, tam rzepak jest trochę ładniejszy. Ogólnie tutaj nie mam nic do zarzucenia temu rzepakowi, ale ze względu na to, że jest tutaj słaba klasa ziemi i ten korzeń jest taki no cienki, płytki, nie jest rozwinięty i boję się, że jak będzie susza, to go szybko tutaj go dotknie, bo jeżeli mielibyśmy duże rośliny z takim korzeniem jak kciuk albo półtora kciuka, bo takie mamy plantacje, to z pewnością ten rzepak na takim podłożu by sobie lepiej poradził. Po pierwsze, dłuższy system korzeniowy, większy korzeń, czyli większy magazyn wody, bo korzeń to jest magazyn wody. No i po prostu wtedy takie rośliny większe sobie lepiej radzą. Ale jest jak jest. Tak więc lecimy dalej z tematem. No i do usłyszenia później. Sraczka przeszła, stoperanu nie trzeba. Ale sąsiadów nie widać. Jak to się mówi, zdążyć przed sąsiadem. <laughs> Spółdzielnia rozsiewa nawozy. Azoty widać, na rzepak tak samo, więc nie jesteśmy sami. Ale oni dopiero wysiewają na rzepak, z tego co ja widzę, sól potasową. Tak, dopiero spółdzielnia sól sypie. Szósteczki dwie do transportu. O, 1604, jak moja. A zestaw wysiewający 1604. 1614.
Jesteśmy właśnie już na drugiej działce. Widzieliście, że spółdzielnia sieje sól, tak więc wszystko na spokojności jest. Jeszcze z azotami u nas się nikt za bardzo nie pali. My na rzepak dajemy całą dawkę już. Na stan 20 lutego rzepaki są po prostu praktycznie, że jeżeli nie będzie awarii, będą rozdane. I teraz tak. Jesteśmy na odmianie SY Iowa, na takiej samej jak na tamtym polu. No i tutaj widać znaczną różnicę, czyli termin siewu ma dużo do znaczenia po prostu, tak? Zobaczcie, jaki to jest rzepak. Ziemia podobna, troszkę lepsza tutaj ziemia, nie oszukujmy się, ale ogólnie no rzepak wygląda 100 razy lepiej. Nie ma co tutaj się oszukiwać. No i ogólnie zobaczcie, jak ja sobie jeżdżę. Mam gaz ręczny, rozsiewacz mniej więcej ustawiony na 300 obrotów, prędkość sobie dobrałem na tamtym polu, wyszło 250 kg. No i tutaj tak samo jeździmy 300 obrotów, około 11,5, 12 na godzinę, obroty na wałku 420, gaz ręczny na uwrociu tylko zwalam jeden półbieg, wyłączamy dawkowanie, czyli hydromotor. No i ogólnie sobie jeździmy powolutku, tak? Tutaj w koło bagienka sobie kółeczko zrobimy od razu, a jak? A więc tak to się prezentuje, drodzy widzowie. Mordeczki moje. Nie? Ktoś kiedyś tam w komentarzu napisał chyba pod ostatnim filmem, że ja wykonuję czarną robotę w gospodarstwie. I teraz chcę się do tego odnieść. Ogólnie może to tak wygląda, ale co to znaczy czarna robota? Czarna robota moim zdaniem, najgorsza jaka może być, to jest właśnie wykonywanie, rozsiewanie nawozów i opryski. Dlaczego? Bo człowiek, organizm człowieka ma styczność z chemią, którą wdycha, albo ewentualnie na rękach, mimo że to umyjemy, to jest na skórze i tak, i my to potem zjadamy. Tak więc czarna robota, drogi kolego, który to napisałeś, to jest właśnie rozsiewanie nawozów i opryski, styczność z substancjami, po prostu, może nie to, że niebezpiecznymi, ale niewskazanymi dla człowieka, tak? Myślę, że ci wyjaśniłem. <laughs> A więc tak się prezentuje rzepaczek. Jasia sobie pyrka.
Teraz tak to wygląda. No zobaczcie, rzepaki no po prostu wegetują cały czas, nie ma przymrozków. No i po prostu długość, znaczy ilość dni wegetacji jest. No i dlatego on strzela w pąk. A nie tam, że on jest jakiś głodny. My na jesieni daliśmy ponad 60 kg azotu, więc on tu nie ma prawa być do dzisiaj głodny. 15 lutego, 16, 17 był dany RSM w ilości 300 litrów. Tak więc zobaczcie, a co jest najpiękniejsze? Że nie ma śmietki, nie ma żadnych ugryzień robaków. Dlaczego? Bo stosowaliśmy zaprawy nasiona tylko zaprawione kruzerem. Tak to się prezentuje piękny rzepak. A to, że on idzie sobie do góry, to po prostu termin zbioru będzie o tydzień szybszy, a nie tam, że plon czy coś. Wszystko jest dobrze, azot dany. Będzie wszystko w porządku, zobaczycie, tylko musi padać. Jeżeli będzie padać, to w żniwa wszyscy będą zadowoleni, a najbardziej kombajnista. Tak więc nie ma co tu przedłużać. Wsiadamy. Oczywiście buty, nienawidzę błota, brudno w takim traktorze. Kurde felek. Błotko lekkie jest, ale nie jest to, co było praktycznie. Nie ma tragedii. Jak to się mówi, lepiej może być nie będzie. A tutaj fajny przykład, zobaczcie, jakie stado łabędzi tam daleko jest. Nie wiem, czy będzie widać, no gdzieś plus minus 100 sztuk na pewno jest, jak nie więcej. 100-200 sztuk. I jak takie stado sobie siada, to potrafi rzepak do zera wygołocić. A teraz jest najgorszy okres, bo rzepak ma te pąki i te gadziny wpierdzielają te pąki też. Tak więc jak nie dziki, to sarny, jelenie i jeszcze łabędzie. Albo dzikie gęsi też potrafią, tylko jeszcze ich nie widać. Nie wiem, coś tam dzisiaj pogadałem, troszkę może przynudzałem, nie wiem, co tam z tego wyjdzie, coś postaram się posklejać. Mam nadzieję, że wyjdzie w miarę ok, zresztą jak zawsze, jak mi tutaj zawsze wypisujecie w komentarzach, że się podoba, myślę, że tym razem też tak będzie. No i co? No i zapowiada się, że cały weekend, dzisiaj mamy czwartek, jutro sobotę i prawdopodobnie zobaczymy, jaka pogoda w niedzielę. No nie wiem, czy sobie niedzielę odpuścimy, czy już będziemy rozdawać nawozy. Jeżeli będziemy, no to Po prostu będziemy. Nic na to nie poradzi. Inni idą do obory, inni idą do obory i w pole, a inni idą tylko w pole. No i taka jest prawda. A jak komuś się nie podoba, no to wiecie co, nie? Tak więc trzymajcie się, no i postaram się nagrywać codziennie vlogi na chwilę obecną. Zobaczymy, może nie będzie to jakieś pod muzykę, ale takie luźne gadanie ze strony Szoka, tak więc trzymajcie się. Dzisiaj na pewno długi odcinek, mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Tak więc czemu długi odcinek? Bo dużo komentarzy było, że by chcieli długie odcinki. To zobaczymy, kto będzie chciał krócej oglądać, to będzie sobie po prostu przewijał. Na razie trzymajcie się, cześć! Saletrzany czwartek dobiega końca. Sayonara, mam w planie dzisiaj stówkę walnąć hektarów, myślę, że się uda. Wyjechaliśmy dość późno, ale damy radę. Trzymaj się. Trzymajcie się!